Witam Cię, kochana mamo. Nazywam się Łucja Łyko, jestem doradcą życia rodzinnego oraz dietoterapeutą. Czy słyszałaś już może o moim najnowszym, jedynym w swoim rodzaju programie, który wychodzi od połowy kwietnia? Cenniejsza od perły, zdrowsza niż kiedykolwiek wcześniej. Taki jest tytuł programu. Co otrzymasz podczas tego programu? Kochana, zaplanujemy wspólnie cały detoks organizmu, krok po kroku. Pokażę Ci, co jeść, co pić, jaki sport uprawiać, jak masować i oczyszczać swoje ciało, aby ten detoks przyniósł Ci jak najlepsze efekty. Dowiesz się, moja kochana, podczas tego programu, jakie posiłki jeść na co dzień, jakie produkty kupować, zaopatrywać się tak, aby było w nich jak najwięcej zdrowia, abyś odżywiała siebie i swoją rodzinę w sposób właściwy, nie tracąc pieniędzy. Kochana, otrzymasz wsparcie odnośnie odkodowania Twojego typu trawiennego. Jeśli czujesz się na co dzień zmęczona, może jakaś taka osłabiona, może czujesz, że nie potrafisz zebrać myśli, czy szybko zapominasz o codziennych jakichś planach, obowiązkach, czyli że Twój mózg może nie pracuje właściwie, to ja odkoduję dla Ciebie Twój typ trawienny, tak abyś umiała dobierać swoje posiłki, tak aby dodawały Ci energii, odżywiały Cię, a nie szkodziły Twojemu zdrowiu. Co jeszcze, kochana, otrzymasz podczas tego programu? Na pewno odzyskasz wiele sił, odzyskasz zdrowie, ponieważ już sam detoks będzie taką bramą do takiego wybuchu energii, pozytywnych takich emocji, myśli, które pchną Cię do dalszego działania. Kochana, podczas bloku zdrowie, który jest w tym programie, będziesz mogła dowiedzieć się, co zrobić, aby podczas snu chudnąć nawet 75 gram tłuszczu, nic nie robiąc. Trzeba będzie tylko zastosować bardzo prostą metodę. Otrzymasz, kochana, wskazówki, jakie suplementy dobierać dla Twojego organizmu, czyli dla organizmu kobiety, a zwłaszcza mamy, mamy karmiącej, mamy wychowującej małe dzieci. Będziesz mogła dowiedzieć się, jak zdiagnozować deficyty w swoim organizmie. Jest to bardzo istotne, ponieważ mama, która rodzi dzieci, która karmi piersią, naprawdę jest wyssana z witamin, z makro, mikroelementów i trzeba wiedzieć, w jaki sposób te deficyty zdiagnozować i potem jak w właściwy sposób uzupełnić je Dobrym odżywianiem, suplementacją, oddechem i zdrowiem. Kochana moja mamo, co jeszcze otrzymasz podczas tego programu? Na pewno dużo, dużo wsparcia mojego na każdym etapie. Podczas detoksu, podczas wychodzenia z detoksu, podczas nauki właściwych zasad łączenia produktów, właściwego sposobu spożywania tych potraw, o której godzinie, w jaki sposób. Będę Ci w tym cały czas towarzyszyć, więc wsparcie moje będziesz miała na każdym etapie programu. A także blok ducha to druga część tego programu, gdzie będziemy umacniać sferę psychiki pod kątem tego, jak jesteś wartościowa, kochana mamo. Bez Ciebie dom byłby pusty, nie byłoby w nim dzieci, ponieważ wiesz, że to Ty jesteś tą, która daje im pierwsze mieszkanie. Nie byłoby w nim miłości takiej troskliwej, opiekuńczej. Jesteś skarbem dla swojej rodziny, dlatego podczas programu będziemy podpatrywać dzielne niewiasty, będziemy czytać o ich losach, będę pokazywała Ci przykłady mam i tego, jak wiele wniosły w swoją rodzinę, będąc po prostu matką, żoną i zapatrzoną w Boga kobietą. Kochana, stworzymy także grupę na Messenger wszystkich mam. Będziemy tam omawiać, co tylko będziemy chciały. Nasze codzienne troski, nasze radości. Może będziemy mieć jakieś pytania, na pewno wiele, jak każda mama. Będziemy także wspierać się dobrą radą, a także modlitwą w naszych matczynych sprawach. Kochana moja, jeśli zainteresowało Cię to, co mówię, to zapraszam Cię na mojego fanpage'a Odżywić Mamę Łucja Łyko. W pierwszej wiadomości, jak otworzysz moją stronę, zobaczysz plan programu, będziesz mogła szerzej poczytać, co w nim się znajdzie. A jeśli poczujesz, że takie wsparcie, takie oczyszczenie organizmu, takie poprowadzenie w tym, czym jest zdrowe odżywianie, czym jest dobór produktów właściwy dla każdej mamy, tak aby nas one odżywiały i dodawały sił i energii, to napisz do mnie na priv, czyli na Messenger, zgłoś chęć udziału w tym programie. Do końca marca jest duża promocja na ten program, dlatego zachęcam Cię, kochana mamo, skorzystaj, nie czekaj dłużej, aby poprawić swoje samopoczucie, aby dopomóc swoim zdrowiu, jeśli czujesz, że tego potrzebujesz i aby odkryć, kim tak naprawdę jesteś w oczach Bożych i w swoich oczach, bo to jest najważniejsze, aby odkryć pragnienia swojego serca, ponieważ będziemy też robić mapę marzeń, będziemy planować, będziemy myśleć, co mogłabyś zrobić na przyszłość, aby poczuć to szczęście, kiedy może wiedziałaś, że jesteś najbardziej szczęśliwa. Może w domu podczas wielu obowiązków zagubiłaś tą swoją tożsamość. Będę bardzo chciała Ci pomóc na nowo ją odkryć. Dlatego, kochana, zaglądnij na moją stronę, napisz do mnie na priv, zgłoś chęć udziału, a jeśli czujesz, że finansowo nie jesteś w stanie udźwignąć tej kwoty, to pomyśl, może ktoś z Twoich bliskich chciałby Ci zakupić ten program. Może Twój mąż, może Twoi rodzice, może Twoi teściowie. Może właśnie jest ktoś, kto widzi Twoją wielką ofiarność, Twoje serce i chciałby Ci kupić ten program na prezent. Nie bój się prosić, dlatego że każdy krok, dobry krok do zmiany dla mamy jest bardzo istotny. Dziękuję, że zechciałaś mnie wysłuchać, że przez tą chwilę poświęciłaś ten czas tak naprawdę dla siebie. Kochana mamo, czekam na Ciebie, czekam na Twoje zgłoszenie i do zobaczenia wkrótce. Program będzie trwał 4 miesiące, ponieważ potrzebujemy czasu, abym mogła Cię przeprowadzić przez oczyszczanie, przez wychodzenie z detoksu, ale także przez odkrywanie wielu zasad odnośnie zdrowego odżywiania, tak abyś potem mogła sama je zastosować, a nie wyrzucić tą wiedzę w kąt, ponieważ nie będziesz wiedziała, co z nią zrobić. Zależy mi bardzo na tym, aby poprowadzić Cię przez te kilka miesięcy po to, aby ten program potem służył Ci do końca życia. Pozdrawiam Cię serdecznie, całuję Cię gorąco i zapraszam Cię, abyśmy były od połowy kwietnia razem. Całusy.